O, jesteście już. Grupa do zadań specjalnych. Szajka Dillingera. Mówi wam to coś? Dokładnie. Najbardziej poszukiwana grupa przestępcza w całych Stanach. Parę dni temu świadkowie widzieli, jak z tej kamienicy wybiega trzech mężczyzn w maskach zwierząt. Musimy dorwać tych sukinsynów, zanim znikną stąd oni oraz zaginiona skrytka numer 16. Na miejscu czeka już na was detektyw Robbins. Zapraszam.